Witam. Deszcz leje, no ale cóż, trzeba coś porobić. Pokażę, co sobie porobiłem. O, dzisiaj posprzątane. Są pierwsze dwa młode, wykluły się. Wykluło się więcej, ale 7, nie wiem, 9 przy tych pierwszych mrozkach nie wytrzymało. Drugi wybieg skończony, tak jak i tu. Siateczkę założona. Otworzymy, niech troszeczkę pożerują. Mówię, działka kupiona, bliźniak postawiony, tylko żona nie jest zadowolona. No ale ktoś mi powiedział, że nie wszyscy muszą. Tu jest już 20 duków zrobione ze strzałeczkami. Tu teraz otworzymy. Jest chyba z 10 jak zwykle świeżych, no bo nudziłoby się. Nie wiem, ile ich teraz jest, ale trzeba coś zawsze dokupić, jak się jest na targu, bo no byłoby za nudno. Mówię, tak wygląda bliźniaczek. Jedyną rzeczą jeszcze, jakiej mi brakuje, <clears throat> to papy takiej podkładowej, żeby nie wyglądało to jak jakiś ulep, tylko pod jeden kolor. A z tej strony o, sąsiad mi się grodzi, proszę. Mam nadzieję, że nie będzie sąsiadowi przeszkadzało. Mówię, tu trzeba wszystko na czarno ładnie zrobić, żeby jakoś to wyglądało. Uchylimy im trochę z godzinę, bo jak zwykle druga zmiana, to sobie nie nalatają się za długo. Do tego boczatego, co na którymś tam z filmiku pokazywałem, jak mi go jastrząb porozrywał, dokupiona samica, poszły w parę. No i tyle, tak? Tu ją otworzymy, ona jeszcze nigdy nie była otwierana. Zobaczymy, jak to im pójdzie. Jest trochę świeżych, także mówię, wybieg wyszedł jak wyszedł. Gołębie mają teraz 6 metrów. Jak mnie nie ma, to mają gdzie sobie trochę chociaż połazić. Pozdrawiam, na razie.